Cześć! Witamy Was na kanale Konesso i zapraszamy na krótki materiał dotyczący prezentacji najnowszego modelu ekspresu marki JURA J8. Jest to urządzenie nawiązujące do dobrze wszystkim znanej linii J, którą charakteryzuje opływowy kształt. W ekspresie J8 dodano jednak chromowane elementy, które na pewno dodają prestiżowego wyglądu. Warto również tutaj wspomnieć o dużym dotykowym wyświetlaczu o przekątnej 4,3 cala, który bardzo łatwo się użytkuje. Model ten został udoskonalony o nowoczesne technologie, o których za chwilę Wam opowiemy. W ekspresie J8 mamy możliwość przygotować aż 31 specjałów kawowych, ale to właśnie fani kaw mlecznych będą mieli prawdziwą frajdę z przygotowywania swojej ulubionej kawy. Technologia gładkiej pianki oraz funkcja dodatkowego espresso w kawach mlecznych z pewnością jest Wam znana. Tym razem JURA postanowiła pójść krok naprzód i stworzyć pojemnik, dzięki któremu będziemy mogli stworzyć nie tylko kawę z syropem, ale kawę ze słodką pianką mleczną. Ten pojemnik oraz ta funkcja została nazwana Sweet Foam. Jak to się dzieje? Wystarczy wlać do tego pojemnika odpowiednią ilość ulubionego syropu, a następnie wczepić go do ekspresu. Kolejną technologią, jaka została wprowadzona w tym ekspresie, to profesjonalny młynek P.A.G.2+, który można regulować na niepracującym młynku. Dodatkowo młynek ten został wyposażony w kontrolę aromatu, co oznacza, że ekspres będzie nam intuicyjnie podpowiadał, jaka grubość mielenia będzie najbardziej optymalna do danego specjału kawowego. Dzięki temu rozwiązaniu każdy specjał kawowy cechuje wyjątkowość zarówno w smaku, jak i w aromacie. Sugestie stopnia mielenia będą wyświetlane na wyświetlaczu głównym po wybraniu specjału kawowego. Oczywiście funkcję tę w łatwy sposób można wyłączyć, wchodząc w menu ustawienia. Przejdźmy teraz do kaw czarnych, ponieważ tutaj również została wprowadzona pewna innowacja. Proces pulsacyjnej ekstrakcji jest już w tych ekspresach standardem. Teraz czas opowiedzieć o Coffee Eye. Jest to inteligentny czujnik, który znajduje się tuż pod wylewką kawy czarnej. Kiedy położymy filiżankę w wyznaczonym miejscu, ekspres poinformuje nas o tym oraz na wyświetlaczu pokaże tylko te specjały kawowe, które możemy przygotować pod daną wylewką. Mamy nadzieję, że nasza prezentacja okazała się dla Was pomocna oraz ciekawa. A jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania na temat tego ekspresu, zachęcamy do pozostawienia komentarza. Dziękujemy.